Cześć, witajcie z tej strony Pirackie Klocki, a dzisiaj zapraszam Was na indiańską makietę. Dzisiaj do naszych tutaj Indian, do naszego plemienia przyszli żołnierze z ofertą niestety nie do odrzucenia. A dlaczego taką? No już tłumaczę. Nasi Indianie niestety już od wielu lat są przeganiani z terenów przez żołnierzy z prostej przyczyny, po prostu na ich ziemiach odnaleźli po prostu ropę i inne cenne kruszce, no i cały czas każą im się lekko przenosić, przenosić, oni coraz kolejne tereny zabierają, ale coraz to bardziej przyganiają po prostu w stronę niczego, że aż w końcu zapewne stracą swoje ziemię. No i niestety chyba już doszło do takiej sytuacji, bo tutaj mamy już pana z walizeczką, w której najprawdopodobniej jest jakaś umowa i pieniążki. No i przyszedł nasz gubernator, bo wiadomo, on to spisuje, ale nie będzie dźwigał jakichś nie wiadomo jak ciężkich tutaj waliz. No i widzicie, że pewnie oni są już tak, ci żołnierze bardzo blisko ich miejsca. Z prostej przyczyny, że zobaczcie, nawet nie przyjechali na konikach. Po pierwsze, a w zasadzie po drugie, nawet nie mają broni, żeby się przed zwierzętami czy przed Indianami się odganiać. Z prostej przyczyny, po prostu ten obóz jest tak blisko, że aż broni nie potrzebują, a wiedzą, że Indianie są bardzo pokojowi, żeby ich zaatakować i wiedzą, że stworzyłoby to jakiś konflikt, więc po prostu się boją. No niestety biedni Indianie po prostu są wykorzystywani przez to, że są w miarę pokojowi. No może to się zmieni, ale to się zobaczy. No i tak, tutaj już widać, że wyszedł wódz z małżonką. No i po prostu chyba wszyscy Indianie wiedzą, do czego to zmierza, że znowu będą musieli zostać przegonieni w dalsze tereny obozu. Czy nawet już nie wiadomo gdzie, no bo już mówię wam, las się pewnie kończy, tutaj pewnie już wszędzie są jakieś fabryki, no i nie wiadomo, gdzie ci nasi biedni Indianie mogą uciekać. Na pustynię, ale na pustyni z kolei nie ma jakiegoś żarełka, więc no tutaj trochę lipa. No zobaczymy, co wymyślą nasi Indianie w przyszłości. Może jakiegoś mocka właśnie indiańskiego jeszcze wybuduję. Piszcie, jeżeli wam się podoba. No i niestety, no wszyscy nasi Indianie się spodziewają, co ich tutaj czeka, że pewnie dostaną gotówkę, będą musieli się wynieść, a jeżeli odmówią, to pewnie będzie to uznane za formę, nie wiem, formę nieprzyjaźń, nie wiem, powstrzymania rozwoju, no i wiecie, pewnie jakoś w białych rękawiczkach zostaną niestety zabici, więc pewnie tutaj wolą tutaj wiadomo przeżyć, no i pewnie przyjmą tą gotówkę, no i niestety nie będą mieli wyboru i będą musieli się gdzieś wynieść, a gdzie się wyniosą, to ja po prostu nie wiem. No ale dobrze, tutaj jak widzimy zaraz będzie spotkanie, zapewne jakieś tutaj umowy przy takim na szybko zrobionym tutaj stoliku zrobią.
W ogóle powiem wam, fajny ten stolik mi się udał. Pochwalę sam siebie. No, z tych desek najnowszych. Tak nagle mi wyskoczyły po prostu przy obracaniu klocuszków, no i mówię, no kurczę, w sumie fajnie by było wykorzystać te deseczki jako stół, no i jakoś tak fajnie wyszedł. Piszcie, czy wam też się ten stół podoba. Dalej, ile jeszcze mamy tu Indian, bo w sumie pewnie jednego tutaj Indianina nie widzicie. Jest tutaj zakamuflowany gościu, który po prostu ma czarny strój, czarną jakąś płachtę, żeby po prostu nikt go nie widział, kamienną twarz, no i po prostu jest w tym pieńku jako, i tutaj ma ten pieniek jako przykrywkę. O, i z powrotem nie widzicie go. Po prostu pewnie się tutaj, wiecie, jakby coś było nie tak, on może w każdej chwili zaatakować. No i dobrze. Tutaj jeden Indianin się na to wszystko patrzy. Co tu się stanęło? Ten jeden je marchewkę, nawet chyba jest za bardzo rozkojarzony, żeby skumać tutaj powagę sytuacji. Mamy tutaj jeszcze szamana. Szaman bardzo mi się podoba. Tutaj jest z części Tarzana, Obi-Wana, jeszcze tego właśnie oryginalnego Indianina. Piszcie, czy by mnie lepiej mu dodać by było na przykład, teraz mam czarny ten. Nie, Irokez, o. Piszcie, czy by fajnie w nim wyglądał, czy nie. Tak oryginalnie bardziej, bo ja się bardzo nad tym zastanawiam i może jeżeli kiedyś będę jakiegoś mocka jeszcze indiańskiego budował, to dam mu ten irokez czarny. No i dalej, co my tu mamy? Jeszcze mamy tutaj szczurki jakieś przebiegają ze skrzyni, pewnie jakieś tutaj niestety zapasy im tutaj podżerają te szczurki. Mamy tutaj jakieś pieńki, no tam jeżeli chodzi o wnętrze tego tipi, nie będę już go otwierał, ale jest spartańsko urządzone, niestety. No tutaj jakiś konik ma jakąś małą zagródkę. No i na razie póki co się naszym tutaj Indianinom spokojnie żyje, ale no jak mówię, niestety ten pan jest bardzo chciwy na zysk i po prostu dla niego liczy się tylko forsa w jakiejś służce. No i po prostu, no forsa, forsa, jeszcze raz forsa, niestety. Na szczęście tutaj nasz przyjaciel, który niesie tą walizeczkę z gotówką, jest po prostu lepiej, bardziej pokojowo tutaj nastawiony do wszystkiego, nawet broni nie wziął ze sobą. Po prostu wie, że tutaj Indianie są tak pokojowi, że ich nie zaatakują. Zwierzęta też za bardzo nie atakują, po prostu tutaj, wiecie, pewnie przy fabrykach nawet nie kręci się zbyt dużo jakichś niebezpiecznych zwierząt, dlatego tutaj mało kto ma broń. No Indianie bardziej przed zagrożeniem, że jednak żołnierze zostaną zaatakowani, bo wiecie, oni są pokojowi, ale jak zostaną zaatakowani, no to już broń pójdzie, wiecie o co chodzi, pójdzie już w szkodę.
Więc no tutaj wiadomo, tutaj wszystko jest bardzo napięte. No i po prostu jedynie tutaj dobra wola tego żołnierza, że będzie jakoś pokojowo tutaj podpowiadał gubernatorowi, że może byśmy jednak oszczędzili, czy jakieś pokojowe tutaj zastosowanie zrobili. No i po prostu pewnie będzie tutaj jakoś tym Indianom jak najlepiej podpowiadał, bo to jest widać, że dobry człowiek i on chce jak najbardziej tutaj, po prostu chce, aby każdy był zadowolony, no ale niestety w takich ciężkich czasach nie zawsze się da. Piszcie, czy podoba wam się ten mocek, czy coś by zmienił. Jeżeli ktoś uważa, że może tutaj powinien być na przykład ten nowszy konik, o tego typu mi chodzi. Ja akurat użyłem tego, bo już mam go od wielu lat, no jestem z nim po prostu bardzo zżyty. No i po prostu pasował mi, no bo jednak to jest indiański konik, a takie no koniki inne są po prostu zwykłe. Piszcie, czy chcecie jeszcze takich bardziej więcej westernowych mocy, czy jeszcze chcecie powrócić tutaj do przygód Indian. Ja zapraszam was na inne odcinki na moim kanale. Trzymajcie się, cześć!